Hejka wszystkim, tutaj ja, czyli Book Girl. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z maratonu czytelniczego. Ten maraton organizuję sama i tematem tego maratonu są książki z kolorowymi okładkami. Więc tak. Mój TBR jest na moim Instagramie, ale mogę Wam tak szybciutko powiedzieć, jakie to są książki. Jest to Harry Potter i Czara Ognia, Roszpunka Zaginiona Laguna, Baśniobr, Mały Książę, Król Maciuś I i Harry Potter i Zakon Feniksa. I maraton zaczyna się za 15, teraz za 14 minut, więc mam nadzieję, że bawiliście się fajnie podczas tego maratonu i że czytaliście dużo książek nawet. Ja zaczynam maraton od Małego Księcia, więc zapraszam do oglądania. Hej, już jest drugi dzień, czyli niedziela. Jest jakoś 8:50, jakoś tak. I przychodzę do Was z takim dłuższym update'em. Jak mówiłam w poprzednim klipie, to skończyłam Małego Księcia. I teraz przychodzę do Was z takimi moimi przemyśleniami dotyczącymi Małego Księcia. Książka mi się już mniej podobała, ponieważ ona się strasznie moim zdaniem teraz dłużyła. Znaczy, bo ona ma w tym wydaniu, co czytałam, to ona ma mniej niż 100 stron, a mi się tak strasznie dłużyła. I myślę, że już nigdy jej nie przeczytam, ale myślę, że będzie recenzja na moim Instagramie. Nazwa gdzieś pojawi Wam się na ekranie, więc zapraszam.
I tak, czytam Harry'ego Pottera. Zostało mi około 100 stron, nie, znaczy ponad 100 stron, ale nie wiem tak dokładnie ile. I dobra, idę czytać. Hej, jakby my jedźmy teraz na cmentarz z babcią, więc na razie będę mniej czytać, ale postaram się przeczytać jak najwięcej. Hej, my będziemy teraz jechać na cmentarz. Kabel. <clears throat> Słuchawek. I my teraz jedziemy na cmentarz. Więc będę teraz mniej czytać, ale no postaram się czytać jak najwięcej.